Dzień dobry Państwu, witam serdecznie, ja jestem Wiktor Juhnke, to jest Jędrusiowy podcast. Moim dzisiejszym gościem jest pan Krzysztof Kazberuk, nauczyciel wychowania fizycznego w Zespole Szkół w Połańcu. Dzień dobry panie Krzysztofie.
Dzień dobry.
Rozmowę naszą zacząłbym od rozgrzewki, szybkich pytań. Kawa czy herbata?
Herbata.
Owoce czy słodycze?
Owoce.
Góry czy morze?
Góry.
Teraz cięższe. Siatkówka czy koszykówka?
Siatkówka obecnie.
Hala czy stadion?
Hala.
Barcelona czy Real Madryt?
Barcelona.
Barcelona. Zacznijmy od wspomnień. Pamięta pan swoją szkołę średnią?
Tak, pamiętam. Uczyłem się w liceum zawodowym. Było to liceum związane z uzyskaniem również uprawnień do wykonywania zawodu. Był to mechanik obróbki skrawaniem. No, bardzo miło wspominam te czasy. Do tej pory utrzymuję kontakty z kolegami ze szkoły średniej.
Były jakieś przedmioty cięższe, prostsze?
Z tego co pamiętam, lubiłem przedmioty, nie lubiłem humanistycznych, a bardziej lubiłem ścisłe. Jakimś takim moim konikiem była matematyka, fizyka, takie przedmioty lubiłem.
Mhm. E, czyli był pan w szkole o profilu zawodowym, ale zdecydował się pan na inny zawód. Jaki to był wybór? Przypadek, czy jakoś te drogi się potoczyły w ten sposób?
No, od małego uprawiałem sport. Na początku było to w pierwszych klasach szkoły podstawowej pływanie. Później trenowałem w klubie lekkoatletykę, a w szczególności chód sportowy. Nawet swego czasu w wieku chyba czternastu piętnastu lat miałem piąty czas bodajże na pięć kilometrów w chodzie sportowym w Polsce. No później, jak to się mówi, inne, inne jakieś tam też zająłem się innymi dyscyplinami. Różnie to było, ale zawsze gdzieś koło sportu byłem.
A na przykład nie myślał pan o innym kierunku niż bycie nauczycielem, bycie trenerem albo coś takiego? Znaczy wiem, pan, że jest pan trenerem, ale bardziej zawodowo.
To znaczy, no, wiem, powiem szczerze, nie zastanawiałem się, no akurat wybrałem wychowanie fizyczne o profilu nauczycielskim. No tak jakiś się potoczył ten <laughs> kierunek, no, znaczy potoczyło się życie w tym kierunku.
Dyscyplin w ciągu lat dużo pan uprawiał. A skąd się wzięła ta siatkówka u pana? U nas głównie jest pan kojarzony z siatkówką. Kiedy ona się pojawiła?
No, siatkówka pojawiła się na studiach.
Jak mówiłem, no uprawiałem indywidualne sporty, jak każdy chłopak kopałem w piłkę, ale to już nie, nie trenowałem w żadnym klubie. Grałem też w koszykówkę w drużynie szkolnej. Mógłbym się pochwalić trzecim miejscem w województwie, jeszcze wtedy tarnobrzeskim, z drużyną szkolną w koszykówce, ale to też były takie bardziej pasja S K S, na S K S-ie, nie, nie trenowałem w żadnym klubie. Natomiast siatkówka pojawiła się dopiero u mnie w wieku, no, na studiach. Jak przyszedłem tutaj do Połańca, to no, taką wiodącą dyscypliną, jeżeli chodzi o sporty halowe, była siatkówka. Zacząłem od pasję z siatkówką, od sędziowania. Później już świętej pamięci pan Dobroch poprosił mnie, żebym też wspólnie, żebyśmy poprowadzili sekcję piłki siatkowej w klubie M K S Czarni Połaniec. No i od tego się w sumie zaczęło.
Dostałem też informację, że pasjonował się pan skokami spadochronowymi.
No tak, to była taka pasja w sumie nawet życiowa w młodości. W wieku mniej więcej szesnastu siedemnastu lat zacząłem skoki spadochronowe. Nawet mógłbym się pochwalić, że byłem w kadrze Polski w dyscyplinie, która się nazywała wielobój spadochronowy. Wielobój spadochronowy składa się z czterech dyscyplin. Jest to pływanie na sto metrów, trzy kilometry, bieg terenowy, strzelanie z K B K S-u oraz skoki na celność lądowania. Moim jakimś tam największym sukcesem było właśnie występ jako reprezentant Polski w Mistrzostwach Państw Socjalistycznych. Było to w osiemdziesiątym ósmym roku <clears throat> w państwie, które no, jest chyba te, od dłuższego czasu znane jako takim państwem Korea Północna. I za tą kurtyną żelazną mieliśmy te zawody, w, to był wrzesień osiemdziesiąty ósmym roku.
Czyli nie byłaby to taka zwykła pasja, osiągnięć jest dużo, no i dosyć duże te osiągnięcia są. A przechodząc tak bardziej do teraźniejszych czasów, jakie są największe wyzwania, jakie pan musi pokonać przy treningach z młodzieżą, przy lekcjach wychowania fizycznego?
Największe to są motywacja u młodzieży. Bardzo często trzeba motywować młodzież do uprawiania sportu, w ogóle do zaangażowania się w ćwiczenia i również no, pomagać w tych przeciw, przeciw, w, przezwyciężać swoje jakieś tam błędy czy jakieś tam niepowodzenia, bo często ktoś, kto się szybko zrazi podczas ćwiczeń, nie dąży do tego, żeby pokonać własne słabości, tylko poddaje się i nie próbuje dalej przezwyciężyć tych swoich niedomagań.
A co sprawia panu największą satysfakcję podczas pracy z młodzieżą?
Generalnie kontakt z młodzieżą, współpraca, to są takie no, dla mnie no, największą satysfakcję.
A może pan powiedzieć coś odnośnie sukcesów yy, jako opiekun tutaj uczniów z naszej szkoły podczas różnych zawodów, turniejów?
No, nasza szkoła nie tylko z siatkówki od dłuższego czasu tam słynęła, również w lekkiej atletyce byli wybitni uczniowie w Łodzi na Wena Sport w sztafecie szwedzkiej. Sztafeta szwedzka polega na tym, że jeden biegnie sto metrów, drugi biegnie trzysta i czterysta. Zajęliśmy trzecie miejsce w Polsce na finale mistrzostw w Łodzi. No, wiadomo, siatkówka też czwarte miejsce w Mistrzostwach Polski Zrzeszenia L Z S Szkół w Zamościu. No, dużo tych sukcesów przez wiele lat szkoła osiągała, no ale mi się wydaje, że największym sukcesem jest to, że do tej pory mam kontakt z osobami, które uprawiały czy siatkówkę, czy inne dyscypliny i często rozmawiamy, wspominamy te, te czasy, gdzie, gdzie jeździliśmy na różne zawody, przebywaliśmy w różnych środowisku, także to chyba największym jakimś takim zadowoleniem moim jest to, że, że te osoby pamiętają i często się tam gdzieś spotykamy i rozmawiamy o tych czasach.
Mówi się aktualnie dużo o spadku aktywności fizycznej u młodzieży. Jako nauczyciel wychowania fizycznego podziela pan tą opinię?
No mogę podzielić, no to nie jest jakieś tam y, odkrycie Ameryki, że coraz mniej y, młodzież, dzieci uprawia w ogóle generalnie ruch. Kiedyś w młodym wieku bawiliśmy się w ganianego, w chowanego, w różne inne takie zabawy. Dziewczęta skakały przez skakankę lub grały w gumę czy w chłopka. No teraz się tego nie spotyka. Bardzo mało właśnie dzieci przebywa na, na zewnątrz w ruchu. Nawet ostatnio byłem na takim spotkaniu <clears throat> trenerów z każdego województwa. To był kongres siatkówki młodzieżowej zorganizowany przez P Z P S i trenerzy kadry Polski, którzy no, mają już wyselekcjonowanych zawodników, bardzo narzekali na poziom właśnie sprawności tej młodzieży, która przychodzi do niej, która niby jest już wyselekcjonowana, ale muszą bardzo, bardzo dużo nadrabiać nad, nad tą sprawnością. Także ta sprawność już od małego jest gdzieś tam zachwiana i, i no, dzieci siedzą w domu, tam czasami jak są zapisane na jakieś sekcje pływania i tak dalej, ale tak, żeby wyjść przed blok i pobawić się w jakieś takie ten, to rzadko bywa, żeby, żebym teraz widział dzieci.
Czyli na przestrzeni lat jest duża różnica między aktywnością wśród młodzieży.
Tak, tak, no to widać. Mówię, nawet, <clears throat> nawet już nie chodzi tu o, o taką no, normalną, znaczy normalną no, młodzież, która nie uprawia zawodowo, ale nawet ci, co zawodowo uprawiają, to trenerzy kadr Polski też widzą tą dużą różnicę. Porównując nawet do innych reprezentacji, duża różnica, jeżeli chodzi o ogólną sprawność.
Tak jak wcześniej mówiłem, poza byciem nauczycielem jest pan, pan też trenerem i sędzią. Myśli pan, że ciężej jest być trenerem czy sędzią?
Znaczy, ciężko tutaj porównać jest pracę sędziego z pracą trenera. Praca trenera no, polega na wielu aspektach wychowawczych i treningowych, natomiast no, sędzia przyjeżdża i też musi podjąć w krótkim czasie swoją decyzję. No wiadomo, człowiek jest omylny, nie zawsze te decyzje były właściwe, ale no, ciężko tu porównać jest pracę trenera. Praca trenera polega na jakimś tam dłuższym okresie, a sędziego, no to wiadomo, że to też na dużo na doświadczeniu gra rolę, ale no, tutaj jest no, całkiem inna specyfika danego zawodu.
A gdyby miał pan szansę, żeby się cofnąć w czasie, zdecydowałby się pan jeszcze raz, żeby zostać nauczycielem?
Nie, znaczy nie, nie zmieniałbym. Wydaje mi się, że dobrze wybrałem. Jestem już nauczycielem trzydzieści sześć lat. Uważam, że to jest też oprócz no, pracy też w jakiś tam sposób moja pasja. Bardzo lubię, dużo poświęcam czas, czasu na, na nie tylko pracę w szkole, ale poza nią, na pracę z młodzieżą, na rozwijaniu ich pasji, więc no, nie zmieniłbym raczej tej decyzji.
Dobrze, w takim razie dziękuję za rozmowę. Pragnę jeszcze na koniec dodać, że realizacja dzisiejszego, jak i kolejnych odcinków naszego podcastu nie byłaby możliwa bez wsparcia, jakie uzyskaliśmy dzięki pozyskaniu grantu ze środków Narodowego Instytutu Wolności Centrum Rozwoju Społeczeństwa Obywatelskiego w ramach Funduszu Młodzieżowego.
Dziękuję.